Major League Soccer
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci.
Kansas City.
Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Klub San Jose Earthquakes zmierzy się ze Sportingiem Kansas City.
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Zanosi się na to, że zagrają 1-4-3-3 z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg bocznych obrońców i asekurację obrony przez środek pola. Konserwatywne ustawienie jak na dzisiejsze standardy, ale to nie znaczy, że się nie sprawdzi.
Oni wręcz uwielbiają grać wysokim pressingiem.
Dokładnie tak. Taka taktyka wymaga sporej dyscypliny, bo jak jedna osoba zaczyna zamykać rywala, to inni zawodnicy też muszą ruszyć wyżej, żeby odciąć jak najwięcej kierunków podań. Jeśli ktoś się spóźni, to rywale wyjdą spod pressingu i przyniesie on więcej szkody niż pożytku.
Thank you for attending. Have a great time at today's match.
Dosyć gadania. Zaczynamy grę. Walter. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić. Są już na przeciwległej połowie. Popatrzmy teraz, jak to spróbują rozegrać. Piłkę przejmują rywale. Niezgodnie z przepisami, ale akcja trwa. Sędzia puszcza grę. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. Bez faulu. Czyściutki odbiór. Piłka przekroczyła linię boczną. Out.
Jeśli zespół gospodarzy chce dzisiaj zdobyć jakieś punkty, to musi skupić się na obronie, bo to zdecydowanie ich pięta achillesowa.
Zespół gospodarzy jak do tej pory spisuje się fatalnie w defensywie. Jest pod tym względem najgorszy w lidze, no ale to przynajmniej niemal pewna gwarancja goli.
I strzela! Dobrze broni bramkarz, musiał sięgnąć po piłkę, ale nawet na chwilę nie wyglądało na to, by miał kłopoty.
Niezliczone godziny spędzone na treningach w takich właśnie sytuacjach przynoszą rezultaty.
Ale szatak teraz na piłkę! Russell. Bez problemu odbierają piłkę. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Piłka do Orłesy. I to tyle z tej akcji. Nie utrzymują się przy piłce. Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. No, prawie, prawie się udało. Ale piłka opuszcza boisko, będzie out.
Statystyka posiadania piłki przypomina wynik na tablicy świetlnej. Tu też mamy remis. Jeśli mecz się choć trochę nie otworzy, któryś bramkarz chyba zaśnie.
No, a może ta akcja przerwie dotychczasowy impas. No, chyba wpadnie! Dobrze teraz zatrzymał strzał. Głęboko w pole karne zagrywa. Nic z tego. Oddalają teraz zagrożenie.
To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. No i koniec pierwszej odsłony spotkania. Jak na razie ekipa gospodarzy tutaj remisuje.
Przez 45 minut nie stracili żadnego gola, co zdarza im się bardzo rzadko. Mają przecież najbardziej dziurawą defensywę w lidze. Tyle tylko, że podobnie jak rywali, ich również dotknęła niemoc strzelecka. Stąd mamy tutaj bezbramkowy remis. Wszyscy chyba liczą na to, że w drugiej połowie któraś z drużyn przełamie.
Bomba w górę. Gramy. I strzela! Dobrze broni bramkarz. Musiał sięgnąć po piłkę, ale nawet na chwilę nie wyglądało. No chyba wpadnie! Dobrze teraz zatrzymał strzał. Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Ale ile można? Obrona się połapała, wreszcie to przerywa. Dobra współpraca. Teraz ratuje swój zespół. To był kluczowy przechwyt. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Szansa! Czy przełamie impas? Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Widzimy, jak dostaje piłkę tyłem do bramki, ale znajduje tam trochę miejsca, obraca się i trafia. Piękny pokaz umiejętności.
San Jose
Długo musieliśmy czekać na tę bramkę, zapowiada się ciekawa końcówka.
Christian Espinoza.
Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? Odbiła się gdzieś ta piłka. Będzie rzut rożny. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. I teraz uderza. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Popatrzcie Państwo, przyjmuje piłkę w naprawdę trudnej pozycji, tyłem do bramki, obraca się i pewnie ładuje piłkę do siatki. Co za rozeznanie w sytuacji.
Wyrównali więc stan spotkania 1-1.
Sporting Kansas City goal, number 10, Daniel Salloi. Rachel Carlson.
Grezo.
That's Rachel Carlson. Please report to the main to meet your family.
Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Ładnie przesuwa się w pobliże bramki. Będzie chyba szukać decydującego dogrania. Świetnie teraz to zablokował. Będzie szansa na objęcie prowadzenia. Rzut rożny. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Zgrywa w pole karne. Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Sędzia przerywa grę po tym przewinieniu. Będzie kartka czy tylko upomnienie?
Substitution for Sporting Kansas City. Leaving the match, number 10, Danielle Salloi. Entering the match, number 11, Khiry Shelton.
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Na tablicy wynik remisowy, a zostało 5 minut. To już ostatnie minuty. Strzelona bramka zapewniłaby zwycięstwo.
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Zobaczmy, co... Musi trafić! Dobrze, soczyście uderzona piłka. Zabrakło naprawdę niewiele. A zatem jest decyzja, by z ławki wpuścić na boisko świeżą krew. Sędzia pokazuje, że dolicza 3 minuty. Russell. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. I strzela! Dobrze broni bramkarz, musiał sięgnąć po piłkę, ale nawet na chwilę nie wyglądało. No, chyba wpadnie! Dobrze teraz zatrzymał strzał. Szansa, czy przełamie impas? Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie. I teraz uderza. I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła natychmiast. Musi trafić! Dobrze, soczyście uderzona piłka. Zabrakło naprawdę niewiele.